Tymczasem Tarnowski i Radziwiłł oblegli jedną z największych twierdz Wielkiego Księstwa Moskiewskiego, Starodub. Miasto to było obwarowane izbicami dębowymi wypełnionymi ziemią, broniła go czternastotysięczna załoga oraz zdolni do walki mieszczanie. Tarnowski znał walory owej twierdzy, dlatego też zabrał na wyprawę włoskich inżynierów doświadczonych w pracach ziemnych. Specjaliści rozpoczęli drążenie podkopów przy całkowitej niewiedzy obleganych. Tym sposobem Polacy i Litwini dostali się pod ścianę zamkową i ryjąc tam wielką dziurę umieścili beczki z prochem. Gdy zapalone świece połączyły się z pozostawionymi ładunkami, doszło do potężnej eksplozji niszczącej część muru. Zaskoczyło to obrońców, jednakże zarządzony szturm nie przyniósł powodzenia. Tarnowski, by uniknąć dalszych strat, wezwał obleganych do poddania, jednakże nie przyniosło to rezultatów. Atakujący więc nie zaprzestawali nowatorskiej na tych ziemiach taktyki oblężniczej i w ciągu miesiąca podkopano i wysadzono jeszcze cztery chorodnie zamku. Wojska polsko-litewskie poprzez powstałe wyrwy wdarły się do miasta, w którym rozgorzały pożary. Załoga nie wytrzymała naporu i Starodub został zdobyty. Już przed samym decydującym szturmem Tarnowski powiedział, że nie będzie oszczędzać obrońców. Tak więc gdy walki już ustały, na rozkaz hetmana tysiąc czterystu bezbronnych jeńców zostało ściętych.